Zbliża się 15:30, Edyta Lewandowska, witam Państwa i zapraszam na kolejny serwis informacyjny. Prawie 70 tysięcy osób przywitało 2019 rok na Zakopiańskiej Równi Krupowej podczas Sylwestra Marzeń z telewizyjną dwójką. A to wszystko dzięki plejadzie gwiazd.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Z danych policji wynika, że przy scenie około północy bawiło się blisko 40 tysięcy osób, a wokół imprezy zorganizowanej przez Telewizję Polską i miasto Zakopane zebrało się dodatkowo 30 tysięcy osób. Na dwójkowej scenie wystąpiły wspaniałe gwiazdy, między innymi Alvaro Soler, Albano i Romina Power, Margaret, Zenon Martyniuk, Sławomir, Roksana Węgiel, Golec Orkiestra i wielu innych znanych i lubianych artystów. Sylwestrowy koncert w Zakopanem trwał 5 godzin i zakończył się o 1:00 w nocy. Tyle przed sceną, a